Dzień dobry, po bardzo długiej przerwie wracam. Wracam z czterema tytułami z czterech różnych wydawnictw. No, mam nadzieję, że ta przerwa nie była tylko, że tak powiem, chwilowa, długa, ale wkrótce kolejne odcinki, chociaż raz w tygodniu będą się pojawiać, bo kupka wstydu w tym roku jest gigantyczna. No i zdaję sobie sprawę, że przerwa najpierw była bardzo długa, później był krótki powrót i znowu przerwa i to mam nadzieję, że teraz będzie dłuższy powrót, mam nadzieję, że do końca roku. Będziemy nagrywać już, że tak powiem, regularnie. No, cztery tytuły, cztery różne wydawnictwa, cztery różne gatunki komiksowe, no a taka miszmasz różnoraki na rozpędzenie dzisiaj właśnie proponuję wam. Zaczynamy od Kroczącej we mgle, tom pierwszy Oddech rzeczy z autorem Stefan Fert, wydawnictwo Timof Comics. Stefan Fert znany jest polskim czytelnikom dzięki dwóm innym komiksom, które też Timof wydał, czyli Skóra z tysiąca bestii i Wszędzie biały. Tak jak w przypadku Skóry z tysiąca bestii, także tutaj Fert jest i zarówno scenarzystą, jak i ilustratorem. Tłumaczem komiksu jest Ada Wapniarska, 136 stron ma, wydawnictwo Timof i Cisi Wspólnicy. O, twarda oprawa. Tak to mniej więcej wygląda. Zanim powiem o fabule, wrócę, albo powiem trochę o wersji, warstwie wizualnej. Ferta bardzo lubię. Ma on taką kreskę, trochę taką disneyowską, bajeczną, z dość charakterystyczną kolorystyką, którą emocjonalnie gdzieś tutaj właśnie wiążą się właśnie historie naszych bohaterów. A o co chodzi w tej wersji fabularnej? Mamy tutaj baśń klasyczną, tak można nie klasyczną, można taką współczesną baśń, w której głównymi bohaterkami są czarownice żyjące w pewnej przestrzeni i pewnego dnia no, spotyka ich to, że no, muszą zaopiekować się małą mutantką, półogrzycą, której dają imię Temperance. Mijają lata i ta ogrzyca jest oczywiście największa z nich, najsilniejsza, uczy się kung fu, no ale czarownice nie chcą, czy ta też czarownica, którą się ona opiekuje, jest jakby jej przyszywaną matką, nie chce uczyć jej magii. Ma dojść do pewnej ceremonii, w której właśnie najważniejszą postacią jest Temperance. No, zanim jeszcze do tej ceremonii przyjdzie, pojawia się kilka innych postaci i powoli odkrywamy przeszłość i przyszłość naszych bohaterek. Okazuje się, że tytułowe mgły To właśnie główny wróg naszych bohaterów, który zwalczany jest dzięki dyni. I tak <laughs> dużo absurdu gdzieś tutaj w tym komiksie się pojawia. Jest to komiks, który nie będę spoilerował. Znaczy ogólnie całość wreszcie dążyć będzie do pięciu, gdzie pięciu bohaterek będzie wyruszało, w tym właśnie nasza Ogrzyca, na ratunek całego społeczności czarownic. Tak. Pojawiają się też niejacy pominięci, pojawia się dość ciekawa równina duchów, która pokazuje, że świat, który nam się wydaje w tej przestrzeni, w tej rzeczywistości, którą stworzył wspomniany Fert, nie jest światem takim oczywistym, że on tutaj czerpie z różnych wątków, z różnych kultur, z różnych historii, opowieści, tworząc właśnie tą rzeczywistość przypomnianą niby magią, niby czarownicami, takim troszkę feminizmem, naturalizmem, ale to nie do końca tak jest, jakby nam się chciało wydać. Oczywiście tu jest dużo klisz, ale klisz jest bardzo fajnych, takich, które możemy pociągnąć i po przeczytaniu tych 132 stron, tam nawet trochę mniej, bo tam jeszcze na koniec mamy szkice, czytelnik chciałby dowiedzieć się, co jest dalej, no ale musi <laughs> poczekać na tom drugi, bo jak wspomniałem wcześniej, Krocząca we mgle, tom pierwszy to jest właśnie to, czyli cały początek opowieści, przedstawienie świata, przedstawienie bohaterek, pierwszo- i drugoplanowych wrogów. Mamy tutaj dwóch wrogów tak naprawdę, dwie grupy wrogów, które zagrażają naszym bohaterkom, w tym Temperance, i myślę, że to wszystko tak fajnie się skleja. Trochę to przypomina chociażby właśnie takie disneyowskie opowiastki, ale takie trochę dla starszych czytelniczek, jakby było z morałem. To fajnie się wszystko szczytuje i tworzy całą świat. Więc Krocząca we mgle jest naprawdę fajną lekturą, fajną lekturą. Dlaczego? Stefan Fert jest ciekawym rysownikiem, ilustratorem, kolory w jego komiksie też są ciekawe. Dwa, jest to coś właśnie dla wielbicieli fantastyki, fantasy, opowieść o czarownicach, czyli ten motyw też feminizmu gdzieś tutaj się pojawia na czarownicy. Zawsze był feministkami, tak? Trzy, nie jest to wszystko tak, jakbyśmy myśleli na początku i to wszystko ciągle się gdzieś tutaj otwiera. Rzeczywistość jest gdzieś tutaj nadal nierozpoznana i czuję, że gdzieś jest jakiś mocny morał w całej tej opowieści, nie taki oczywisty, jak nam się wydaje. Więc choćby te trzy punkty powodują, że ten komiks jest naprawdę ciekawą propozycją dla wszystkich. Trzy cienie. O, Cyril Pedrosa. To jest taki też fantastyczny komiks, chociaż tam był historia syna i ojca.
Może taki klimat troszkę podobny, chociaż tam był bardziej jeszcze taki smutny, można powiedzieć, i jednak jednoznaczny. Tutaj jest trochę to bardziej rozmyte, jak mgła. Ale jeśli lubicie Cyryla Pedrosa, to Stefana Furta też pokochacie. Skóra z tysiąca bestii. Jeśli podobał się Wam ten komiks, to Krocząca we mgle też Wam się spodoba. <laughs> O, może najkrócej tak można powiedzieć o tej opowieści. Mi się podobały, mi się wszystkie komiksy Stefana Furta podobają. Podoba mi się też jego warstwa wizualna, dlatego też myślę, że Wam się również spodoba. To są właśnie te szkice wspomniane wcześniej. Jest po prostu dobrze. Bardzo fajna propozycja komiksu. Przechodzimy do następnego komiksu, w którym byłem bardzo zainteresowany. To jest komiks wydawnictwa Non Stop Comics w Polsce oczywiście. Most Heksagon. 152 strony. Mniejszy, miękka już oprawa, gdzie scenarzystą jest, ilustratorem jest nieznany mi wcześniej Richard Blake. Tłumaczem jest Paweł Bulski. W oryginalną serię wydał Image. I bardzo dużo osób pozytywnie się wypowiadało na temat tego komiksu, tym razem komiksu science fiction. Więc oczywiście niestety zawsze tak jest, jeśli słyszy się bardzo dużo opinii, to się ma jakieś wysokie oczekiwania od danej opowieści, a jak będzie, to za chwilę się dowiemy. Most Heksagon jest opowieścią o przyszłości. Mamy rok 4040, czyli naprawdę to jest bardzo, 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 bardzo daleko. <laughs> 2024, no to widzicie, to jest 20 wieków później. Ludziom udaje się odkryć tak zwany obcy wymiar i tak zwany jest to on mostem. Najpierw wysyłane są tam drony, później dwóch kartografów, co jest ważne w kontekście to, że to są po prostu ludzie, że jest ich dwóch, dwójka i że są kartografami. Chodzi o Jacoba i Elenę Armlenów, małżeństwo, które zostawiają dzieci, tutaj na tej rzeczywistości córkę głównie, bo córka jest najważniejsza w tej opowieści, i gdzie urywa się z nimi kontakt, tak? Mają zbadać tą nieznaną wcześniej przestrzeń, tak jak kartografowie, i mają się dowiedzieć, co tam jest. Pojawia się jakiś przebłysk, tajemniczy Gerardus, no i mamy jej wspomnianą córkę, która przygotowywana jest, bo ma jakieś moce, takie metafizyczne, trochę wizualne, znaczy potrafi się jakoś łączyć z tą przestrzenią i stwarzany jest robot, który ma być jakby łącznikiem między nią a tym właśnie mostem.
Tak trochę dziwnie metafizycznej historii, bo ta metafizyka gdzieś tutaj ciągle jest. Jesteśmy czytelnicy wrzuceni. Pierwsze, co mi się skojarzyło, czytając taki komiks, to oczywiście twórczość Andreasa Mertensa, którego byłem zafascynowany w przeszłości, a później z wiekiem doszedłem do wniosku, że troszkę z niego hosztapler jest, <laughs> okej, ale wybitny hosztapler, który właśnie gdzieś na tej poziomie metafizyki swoje komiksy prezentuje. I właśnie Richard Blake, wydaje mi się, czytał Andreasa i stworzył komiks właśnie o przyszłości, science fiction, ale jednak z takim poziomem metafizyki, gdzie przestrzeń, czas gdzieś tutaj się rozpadają, tworząc pewnie takie pytania z zakresu ontologii, czyli byt istnienia, tak? Czy to istoty, czy trochę nawet szerzej. No i właśnie ta taka podróż do innego wymiaru, który jest trochę podobny wizualnie, ale tak naprawdę jest on pełen zagubionych istot, które właśnie gdzieś tutaj wcześniej pojawiały się te drony chociażby i poszukiwanie tych rodziców w przyszłości jest jakby tam powiedzieć takim senną marą, która ciągle czytelnik zastanawia się, czy to jest rzeczywistość, czy nie rzeczywistość, czy to się śni, czy nie śni, jak to wszystko ogarnąć. I wszystko to jest bardzo fajne i nie będę opowiadał Wam dalej, do jednak zakończenia, które wydaje mi się być najsłabszym ogniwem tej opowiastki. No nie będę <laughs> opowiadał, jak się komiks skończy, ale tak, wydaje mi się, że troszkę tak jak u Andreasa, że mamy taką przestrzeń, mamy tworzących bohaterów, bohaterkę, tak, którą jest Adley, córka ich, ona właśnie jest taką jakby medium, ma medium jasnowidzenia, wie mniej więcej, co się dzieje z rodzicami i mijają wiele, wiele lat, kiedy ona się tam rozwija i łączy się z tym robotem Stadenem, no, w celu odkrycia, co się z jej rodzicami stało i czym jest ta przestrzeń, ten inny wymiar, tak. No, ale jak mówię, i to misterne tkanie opowieści science fiction, tak, tworzenie świata, rzeczywistości, przeniesienie się, łączy się do troszkę takiego, można powiedzieć, oczywistej oczywistości. Gdzieś tutaj się niestety to wszystko rozmywa pod koniec. Więc wydaje mi się, że to wszystko, ale tak często jest z komiksami, że mamy takie komiksami, z literaturą, z filmem, że mamy taki nadatek, mamy fajny pomysł na to, o czym to jest, a później jednak wydaje mi się, że takim ślepakiem strzelano pod koniec tego komiksu i z tym mam dlatego problem z tym mostem heksagonem, że to jest fajnie wszystko opowiedziane do pewnego momentu, świat przedstawiony, właśnie tam motyw Andreasa, u Andreasa się pojawiają, ta metafizyka, to wszystko, a później jakby to wszystko się no nie tak jakbym chciał <laughs> rozwinęło. Więc dlatego mam duży problem z mostem heksagonem, którego zdaję sobie sprawę, że jest ciekawostką science fiction.
Na polskim rynku. Wizualnie taką, no ja czuję tą historię, czuję ten inny wymiar, tą pustkę gdzieś tutaj, gdzieś się tutaj ona pojawia, ten rozpad rzeczywistości, tworzenia własnej rzeczywistości, ale wydaje mi się, że mogło być mocniejsze zakończenie, ciekawsze zakończenie, więc dlatego mam wątpliwości. Dla kogo to komiks? Dla wielbicieli science fiction, dla wielbicieli metafizyki, twórczości Andreasa, wspomnianego Martensa, dla szukających nieszablonowych komiksów i dla tych, którzy samo tworzenie przestrzeni, historii, opowieści są ważniejsze niż sam zakończenie. Tak, <laughs> może tak powiem, bo troszkę mnie to ubodło zakończenie, więc mam pewne problemy. Znaczy, mogło być ciekawsze. Tak. I to jeśli chodzi o ten drugi komiks. I teraz przechodzimy już do komiksu, który już dwukrotnie <laughs> pojawiał się, bo to jest tom trzeci. Komiks Spaghetti Bros. O rodzinie Centobuccich. Komiks stworzony przez duet Carlos Trillo, znany chociażby z serii Alvaro Mayor, Ja Vampir czy Bird, oraz Domingo Roberto Mandrafina, który razem z Carlosem Trillo stworzył też dwa inne komiksy bardzo ciekawe, które kiedyś promowałem, Wielki Kant i Iguana. Tłumaczem jest Robert Lipski, wydawnictwo Elemental, które właśnie wspomnianego wcześniej Wielki Kant, Iguanę i dwa poprzednie tomy Spaghetti Bros. Wydało. Jeśli się nie mylę, kolejny będzie ostatni. Czekam, 192 strony, twardy, nieduży format, wszystko jest czarno-białe. Mamy tutaj kilkanaście tak naprawdę historyjek krótkich opowiadanych właśnie o rodzinie Centobuccich, w której każdy jest kimś innym, że tak powiem, zawodu. Najbardziej znany i główną głową rodziny jest Amerigo, który jest mafiozą i on jest tutaj na okładce. No ale ma dwóch nie mniej krnąbrnych braci, którym jest Francesco, jest to ksiądz, i Toni, który jest policjantem. Czyli już mamy pewne zagwozdki <laughs> rodzinne. Do tego dochodzi Carmela, która wydawała się najbardziej normalna z tej rodziny, która okazała się płatną zabójczynią, oraz Katerina, która pod pseudonimem Gypsy Bone jest aktorką. I tak naprawdę Gypsy w tym tomie jest jedną z najważniejszych postaci, bo to się zmienia. Historyki są różne. Oczywiście Amerigo i Francesco gdzieś tutaj są głównymi postaciami, bo no, mafiozo, ksiądz, to się zderza, tak, więc to jest to fajnie, ale właśnie ten Gypsy Bone jest jakby postacią. Dlaczego? Otóż pojawia się kino dźwiękowe i Gypsy Bone, która była gwiazdą kina niemego, no nie radzi sobie w tej rzeczywistości. No jakby to świat mafii, brutalnego, To jest taka komediowa opowiastka, tak? Spaghetti Bros, można powiedzieć, że to jednak gdzieś tutaj taki sarkastyczny dowcip Trillo wciąż się pojawia, no to więc ona tam przez łóżko próbuje no, zrobić coś nowego. No, taki krótki spoilerek zostaje chociażby postacią Frankensteina, tak? Kobiety Frankensteina, która wszystkich przeraża i całą rodzinę, więc tutaj gdzieś się to wszystko wpisuje właśnie w absurd Spaghetti Bros. Bo to co najważniejsze, są to krótsze lub dłuższe historyjki. One wszystkie są powiązane jednak gdzieś tam nicią fabularną, pokazującą właśnie rozwój tej rodziny, tych wątków między braćmi i siostrami Ameryki, Francesco Toniego, Carmeli i Gypsy Bone. Ale to są też takie króciutkie, anegdotyczne historie, w której to inne postacie giną. No nie będę spoilerował, bo to nie ma sensu, ale właśnie ten motyw takiego ironii, pokazania pewnych dysfunkcji rodzinnych, społecznych, ale właśnie poprzez dowcip, tak, ironię. No mamy ten księdza, który próbuje no, modlić się i żeby wszystko było dobrze, ale no niestety czasem robi coś złego. Policjancie, który też chce być dobry, no ale no, ma kochankę, tak chociażby powiązane z Ameryki. I to wszystko się łączy, wszystko i to wszystko właśnie takie Spaghetti Bros. To jest bardzo dobry tytuł, Spaghetti Family mogło być <laughs> takie bardziej, ale właśnie ten motyw spaghetti, no mamy spaghetti western, tak, ale tu mamy taki spaghetti mafioso świat, to się fajnie, fajnie w to właśnie szczytuje. Jak poprzednie dwa, to bardzo mi się podobały. Trzeci również, wiesz, ten poziom opowieści, no bo wiadomo, Mandarfina rysuje. To jest przykład castingu, tak? No, to jest krótki spoiler. Nasza bohaterka postanawia, że nie będzie już tą kobietą Frankensteinem i jest casting i różne przebrane mają opowiedzieć ug, ug i niestety żadna z nich nie mówi to tak pięknie jak Gypsy Bone. No, więc musicie wczuć się w taką ironię, absurd, może trochę takie przestarzałość czasami, prawda? No, to się mówi boomerzy chyba tak, czy taki no oldschoolowy czasami dowcip, nie dla najmłodszego pokolenia, ale to jednak jest ciągle fajne. Spaghetti Bros. Bardzo mi się podoba ta seria, czytam ją namiętnie i czekam na kolejny tom. Wam też polecam. I teraz pytanie, trzeba czytać tomy pierwszy, drugi, żeby przeczytać trzeci? No i do końca. Oczywiście znając poprzednie tomy, wiemy, kim jest rodzina, kim są członkowie rodziny, jak oni są powiązani, bo nie wszystko to jest wszystko powiązane. No chociażby nie ma rozwiniętego wątku za bardzo Carmelli w tym tomie, gdzie ona, prawda, była mężatką, miała takiego strasznego męża, później tam, żeby dziećmi się opiekować, to została właśnie tą zabójczynią, więc troszkę tego nie ma, ale bez tej wiedzy też wydaje mi się, że jest to fajne. Oczywiście fajnie mieć, przeczytać pierwsze tomy, Jest to jakiś element rozwoju postaci historii, ale jeśli no, nie udałoby Wam się zdobyć i chcielibyście zacząć od trzeciego, to też nie powinniście być zawiedzeni. Oczywiście czegoś tam nie będziecie wiedzieć, ale ogólnie cała historia jest na tyle przyjemna, że warto to. Więc Spaghetti Bros. Nadal jest to porządny kawałek żartu z Włoch, z mafii, z policji, z księży, no i też z kina hollywoodzkiego. Tak. I dalej przechodzimy do ostatniego komiksu pod tytułem Little Ego. Wydawnictwo Kurc, 48 stron, czyli cieniutki komiksik, za którym stoi Vittorio Giardino. Vittorio Giardino znany polskim czytelnikom dzięki fenomenalnej Rapsodii Węgierskiej. Bo taki oldschoolowa kryminał właśnie więc się na Węgrzech. I to wydawnictwo Kurc gdzieś go wyciągnęło z historii zamierzchłej komiksu i naprawdę się bardzo przyjemnie czytało. Vittorio Giardino, jak się okazuje, nie tworzy tylko takie właśnie kryminalne, mocne opowieści, ale też trochę ironiczne historyjki, przesądzone, co by nie mówić, erotykiem. Nawiązuje nasz stwórca do Little Nemo, małego Nemo, Little Nemo, Amerykanina Winsora McCaya, który motyw z małym Nemo się pojawia w polskim komiksie również. Znaczy po pierwsze Winsora McCaya wydał bodajże Crackers, jeśli dobrze pamiętam. Też gdzieś jeszcze motywy właśnie z Little Nemo pojawiły się na rynku. Najkrócej to jest opowieść o małym Nemo, który przynosi się do świata takich sennych marzeń chłopięcych. I to jest główny tak, że on się budzi później i później znowu idzie spać i ten do tego świata się przynosi. Mamy tam też powrót na małego Nemo, już innych twórców w przyszłości właśnie, którzy się inspirowali. To też w polskim rynku wyszło chyba wydawnictwo, jeśli dobrze, już nie pamiętam, musiałbym sprawdzić. Boom chyba? Nie pamiętam. Przepraszam, jeśli źle, ja akurat tego nie sprawdziłem, to ale wpiszcie sobie w internecie, więc macie i tego Little Nemo, i Powrót Małego Nemo, i Little Ego teraz możecie poczytać. Ale Little Ego to jest całkowicie coś innego. To jest historia naszej bohaterki Ego, która właśnie ma te marzenia senne, ale oczywiście erotyczne marzenia senne, w których jest bohaterką. Zaczynamy od krótkich historyjek erotycznych, w których pojawia się chociażby ona jako swoja tam no, wieloistość, pojawia się krokodyl chociażby, nadzy mężczyźni, okej, no bo to ma być erotyzm No może nie do wysokich lotów. Tak, wreszcie w pewnym momencie, gdzieś około strony 20, czyli mniej więcej w połowie komiksu, zaczyna się taka dłuższa historia, w której Morfeusz Turią zaprasza niejaka Onis i nasza bohaterka z nią podróżuje takich krajów arabskich. Mamy tutaj właśnie taki motyw księciów, jak Szeherezada, jak Kraina z Tysiąca Jednej Nocy. Gdzieś tutaj to się wszystko pojawia. Oczywiście motyw jest stały, że ona się w pewnym momencie budzi i mówi: o Jezu, nie powiem tego psychoanalitykowi, albo powiem to swojemu psychoanalitykowi. I tak mniej więcej to się pojawia. I Little Ego brałbym nie poważnie do końca, to jako pewien taki żart, dowcip, historyjka właśnie erotyczna. Bezsprzecznie i Vittorio Giardino jest utalentowanym ilustratorem, ale same te opowiastki, no to są takie dość sprośne, krótkie historyjki, które gdzieś możemy sobie... To można byłoby, myślę, że w takich magazynach typu Playboy. Tak, to też wiem, wyszły ta antologia trzytomowa z Playboya były wydane i to mniej więcej dla tych, którzy wam się podobało, to właśnie tam Ego jest jakby takim appendiksem tej całej historyjki. Ja to tylko z pewnej dosyć <laughs> ciekawości, to brzmi trochę dziwnie, ale z ciekawości, bo akurat rynek komiksu erotycznego jakoś w Polsce nie rozwinął się z różnych powodów, tak, one przecież istniały w latach 90. gdzieś tam, tego. I gdzieś tutaj właśnie wracamy do takiego oldschoolowego, wydanego w sumie w latach 80. Little Ego, jako ciekawostka wydawnicza. Myślę, że to tak Kurc też pod to podchodził, bo to nie ma co opowiadać i fabularnie, historycznie, jakieś wątki szukać, nie wiem, chociażby feminizmu, czy czegoś, bo tego nie znajdziecie. To jest po prostu takie krótkie erotyki, które mają jeden wspólny motyw, właśnie motyw trochę nabijania się, no może nie nabijania, inspiracją się cyklu właśnie Little Nemo Winstona McKaya. I to tyle. To ciekawostka, nie oceniam. Komuś się spodoba, komuś się nie spodoba i to tyle. No wizualnie, jak mówię, no jest nawet ok. I wracamy do pierwszego tytułu Krocząca we mgle, tom pierwszy, Oddech rzeczy, Timof i Cisi Słońce, scenarzystą i ilustratorem Stefan Fert. Bardzo lubię jego twórczość, lubiłem Skórę z Tysiąca Bestii, jeśli wam się to spodobało, to także Krocząca we mgle, taka baśń o czarownicach i o grzycy wam się spodoba. Most Heksagon to jest drugi tytuł, o którym opowiadałem, scenarzystą ilustratorem jest Richard Blake, wydawnictwo Non Stop Comics, 152 strony. Wszyscy mówią, że to jest taki wow, wybitny science fiction, coś niesamowitego.
Świat przedstawiony jest ciekawy, sama historia jest ciekawa, ale niestety zakończenie mnie, no, im dalej w las, tym mniej grzybów, jak to powiedzieć <laughs> najkrócej. Spaghetti Bros. Tom trzeci, duetu Carlos Trillo, scenarzysta i Sotem Domingo, Roberto Mandrafina, ilustrator, wydawnictwo Elemental wydaje. Nadal jest to kawał dobrego, ciekawego komiksu, no takiego ironicznego, opowiadającego właśnie o świecie rodziny mafijnej, pochodzenia włoskiego, plus elementy w tym razem dużo kina hollywoodzkiego. No fajnie się to czyta, dowcipne, więc wam polecam. I Little Ego Victoria Giordino, wybitnego scenarzysty, ilustratora, którego poznaliśmy dzięki Rapsodii Węgierskiej wydawnictwa Kurc, teraz wydawnictwo Kurc taką króciutką 408-stronicową opowiastkę o ego, nawiązującej do małego Nemo, czyli Nemo Winstona McKaya. Jako ciekawostka nie oceniam tego komiksu, bo chyba nie da się do końca ocenić wizualnie, ok, fabularnie, no, erotyki króciutkie lub dłuższe, tworzące pewną historyjkę. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ocencie sobie, co byście chcieli kupić, bo nie ma sensu kupować wszystkich komiksów, czytać wszystkich komiksów. Komiksów jest na tyle dużo, że no, warto zawsze te najlepsze lub te, które gatunkowo nam odpowiadają, jednak poznać. No a czasem takie ciekawostki chociażby jak Little Ego również warto zobaczyć. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Widzimy się wkrótce.